Witajcie, kochani! Temat dzisiejszej lekcji: obliczenia wagowe. Lekcję rozpoczniemy od wspólnego rozwiązania zadania pokazowego. Waga pustej tacy wynosi 50 dekagramów. Waga pustej tacy wynosi 50 dekagramów. Nakładamy teraz jabłka. Waga tacy z jabłkami wynosi 3 kg i 50 dekagramów. Waga tacy z jabłkami wynosi 3 kg i 50 dekagramów. Pytanie brzmi, ile ważą same jabłka? Jakie działanie będziemy musieli wykonać? Dodawanie czy odejmowanie? Odejmowanie. Musimy wykonać takie działanie. 3 kg i 50 dekagramów odjąć 50 dekagramów. 50 dekagramów waży nasza taca. Widzicie? Te dwie liczby trzeba od siebie odjąć. Wyjdzie wynik 3. 3 kg. Teraz przechodzimy do zeszytu ćwiczeń. Otwórzcie książki na stronie 15. Rozwiążemy wspólnie zadanie drugie. Potrzebne strony z książki będą dostępne do ściągnięcia pod filmem. Przyjrzyj się ilustracjom. Zapisz, ile waży słoik z fasolą, a ile fasola. Spróbujemy te zadanie wykonać wspólnie. Waga pustego słoika 50 dekagramów. Widzicie? Waga pustego słoika 50 dekagramów. Podpowiem, że ta waga cały czas będzie taka sama, nie będzie się zmieniać. Waga słoika z fasolą to jest 4 kg i 50 dekagramów. Pytanie brzmi, ile wynosi waga samej fasoli? Ile wynosi waga samej fasoli? Działanie, które musimy wykonać, to odejmowanie. Tak samo jak w zadaniu pokazowym. 4 kg i 50 dekagramów odjąć 50 dekagramów to się równa 4. Widzicie? 50 dekagramów i 50 dekagramów, jak odejmiemy od siebie, wychodzi 0, czyli zostają nam kilogramy. 4 kilogramy będzie wynik. Następne pytanie. Ile waży pół tego samego słoika z fasolą? Jakie działanie musimy wykonać? Dzielenie. 4 kg musimy podzielić na dwie równe części.
4 podzielić na 2 to jest 2 kg. I musimy dodać wagę naszego pustego słoika. To się równa 2 kg i 50 dekagramów. Następne pytanie. Ile wynosi waga samej fasoli? 2 kg odjąć 50 dekagramów. Od 2 kg odejmujemy wagę samego pustego słoika. To się równa 2 kg. Kolejne pytanie. Ile waży 1/4 tego samego słoika z fasolą? 1/4. Jakie działanie musimy wykonać? Dzielenie. 4 kg musimy podzielić na 4 równe części. To się równa 1. 1 kilogram. Musimy do 1 kilograma teraz dodać 50 dekagramów, czyli wagę pustego słoika. To się równa 1 kilogram i 50 dekagramów. Prawda, że proste? Ile waży sama fasola w tym samym słoiku? Teraz musimy wykonać takie działanie. 1 kilogram i 50 dekagramów odjąć wagę pustego słoika 50 dekagramów. To się równa 1 kilogram. Wyniki z zadania zapiszcie w ćwiczeniach. Przechodzimy do kolejnego zadania. Zadanie trzecie. Posłuchajcie. Beczka z ogórkami waży 35 kg. Pusta beczka waży 5 kg. Ile ważą ogórki w dwóch beczkach? Przyjrzyjmy się danym. Beczka z ogórkami waży 35 kg. Pusta beczka waży 5 kg. Musimy zadać sobie takie pytanie pomocnicze. Ile ważą same ogórki? Jakie działanie wykonamy? Odejmowanie. 35 kg odjąć 5 kg to jest 30 kg. Ale w naszym zadaniu pytają nas, ile ważą ogórki w dwóch beczkach. Jak to policzymy? Mamy do wyboru dwa sposoby. 2 razy 30 kg to jest 60. Zgadza się? Albo możemy dodać 30 kg plus 30 kg. To również równa się 60.
Zatem zapiszmy odpowiedź. Odpowiedź: ogórki w dwóch beczkach ważą 60 kg. Mam nadzieję, że Wam również wyszły wszystkie wyniki poprawnie. Widzimy się na następnej lekcji. Miłego dnia, kochani. Do widzenia!